To ja oficjalnie chciałam Cię przywitać u mnie, bo to jest nasze pierwsze spotkanie i ja już wiem, że na pewno nie ostatnie na mojej stronie, w moim cyklu Szkoły Noszenia. Ja przedstawię Cię krótko. Jesteś moim guru, jeśli chodzi o podejście fizjoterapeutyczne do mojej pracy również. Jesteś dla mnie skarbnicą wiedzy, jesteś przede wszystkim fachowcem w tym, czym się zajmujesz. Agnieszka mnie szkoliła z pielęgnacji neurorozwojowej. Agnieszka jest instruktorem masażu Shantala, ale szkoli instruktorów masażu Shantala. Jest to chyba jedyna, Aga, w Polsce szkoła, która uczy masażu Shantala, prawda?
Nie, natomiast jedyna w swoim rodzaju, która oprócz masażu jeszcze na przykład ma praktykowanie wdzięczności, budowanie relacji międzyludzkich. No, na pewno jesteśmy wyjątkowi w tej kwestii. Mam poczucie, że tylko w tej szkole człowiek wychodzi odmieniony personalnie, to znaczy, że to jest nie tylko nauka masażu, ale to jest coś, co dostajemy i coś, co nas przemienia po prostu. Ja na pewno tak mam, prowadząc te szkolenie, że po każdym jestem lepsza. <laughs>
Ja powiem tak, ja myślę, że bardzo chciałabym spotkać się z Tobą właśnie w temacie masażu Shantala, bo to jest dłuższy temat, o którym też bardzo, bardzo chciałabym, żeby rodzice, którzy śledzą moją stronę, o tym usłyszeli. Ale dzisiaj spotykamy się w trochę innym temacie.
Tak jest.
Dzisiaj spotykamy się w temacie sprzętów, zabawek, elementów, które kupujemy dla nas, dla dzieci, które mają wpływ na ich rozwój. I ja tutaj celowo nie mówię o tym, czy to jest wpływ pozytywny czy negatywny, ale mówię o tym, żeby mieć uwagę na to, co kupujemy. Ja bardzo mocno znam to właśnie z tematu nosideł i chust, bo to jest temat, w którym najmocniej siedzę i bardzo często mówimy o tym, żeby zanim coś kupisz, przemyśl, zanim coś kupisz, sprawdź, zanim coś kupisz, zapytaj fachowca.
Dowiedz się, jak działa, dlaczego to, a nie i coś innego, prawda? Znaczy dla twojego dziecka to jest to, że może służyć jednemu dziecku czy rodzicowi, nie znaczy, że twojemu musi służyć, tak?
Dokładnie.
To jest...
Dokładnie tak. I mówię, ja to przenoszę przez analogię na różne inne sprzęty. Na twoich szkoleniach sporo o tym mówisz i my, doradcy, sporo na ten temat już wiemy i staramy się rodzicom przekazywać te informacje, ale nie ukrywam, że przekaz pochodzący ode mnie jako od doradcy noszenia dzieci, nawet kierując to bądź co bądź z poziomu autorytetu do rodziców, nie jest aż tak mocny jak przekaz fizjoterapeuty, który w dużej mierze potem łata te błędy.
Mhm. Mhm.
Tak, znaczy w ogóle chciałam bardzo gorąco przywitać wszystkich, którzy nas oglądają również i chciałam przywitać się nie tylko jako fizjoterapeuta, ale jednak też jako mama piątki dzieci, bo myślę, że to, jakim jestem fizjoterapeutą, jest właśnie, znaczy zawdzięczam temu swojemu rodzicielstwu, tak? I moje podejście jest po prostu bardzo zweryfikowanym podejściem fizjoterapeuty przez życie zwyczajnie, ale też no, prawda jest taka, że jak powiedziałaś, że każdy fizjoterapeuta, do każdego fizjoterapeuty trafiają dzieci, takie, które mogłyby nie trafić, gdyby nie korzystały z pewnych sprzętów, o tak, albo w takiej ilości nie korzystały, z jakiej korzystają, bo wielu rodziców sobie nie zdaje sprawy z tego, co to są limity, jakie daje to konsekwencje. I że jakby ja, będąc rodzicem, zdaję sobie sprawę, jakie to jest wyzwanie towarzyszyć takiemu maluchowi i sprostać różnym trudnościom, które pojawiają się w tych pierwszych miesiącach życia. No i pamiętając to, ten wysiłek, który trzeba podjąć, jeśli będę mówiła Wam o tym, że nie polecam na przykład czegoś, to nie będę tego robiła dlatego, że fizjoterapeuci tak mówią, tylko dlatego, że naprawdę efekty tego widać w gabinecie i pomimo tego, że jako rodzic pamiętam, że trzeba podjąć dużo większy wysiłek w związku z tym, że się nie używa danego sprzętu, ale naprawdę warto. Po prostu, jeżeli tylko jako rodzic możemy redukować te sprzęty, no to będziemy się zastanawiać zaraz, czy warto redukować, czy nie, ale pamiętajcie, że będę do Was mówiła jako rodzic z doświadczeniem, także nie będę teoretyzować Wam. Jeśli Wam polecę, żeby czegoś nie używać, to naprawdę przefiltrowałam to jako rodzic również. Jakby ważę te potrzeby rodzica i dziecka w tym wszystkim.
Pierwsza taka myśl, jaka nasuwa mi się, jeśli chodzi o sprzęty, to jest coś, z czym zbijam się dosyć często, śledząc grupy, przede wszystkim takie grupy dla mam, które dopiero oczekują swoich maluchów.
Mhm.
I przyznam, że też zapraszałam je na to spotkanie, żeby też takie spojrzenie jeszcze zanim wydadzą te pieniądze, dostały. I takim dosyć częstym gadżetem, sprzętem, który no, poniekąd jest na liście must have u młodej mamy, jest leżaczek, bujaczek, często gęsto uzupełniany w swoich akcesoriach o wibracje, o kołyski, o różne wiszące, grające cuda wokół tego. Natomiast skupmy się przede wszystkim na samym tym właśnie leżaczku, bujaczku, który No doskonale wiemy, jak wygląda, bo to nie chciałam, celowo nie pokazuję żadnych modeli, żeby tutaj nie robić jakiejś antyreklamy.
Mhm. Tak jest. Nie chcemy antyreklamy, tak, ja sobie zdaję sprawę.
Dokładnie. Bardziej chodzi mi o ogół, chodzi o leżaczki, które są miękkie, które nie dają dziecku możliwości pracy ze swoim ciałem przede wszystkim.
Tak, znaczy ja z punktu widzenia, znaczy jeśli chodzi o takie zagrożenia ze strony leżaczków, to widzę trzy, tak? Jakby jedna funkcja to jest to, że on jest miękki, mimo wszystko miękki, nawet te, które mają taki napięty materiał, ale jest to materiał, to zaraz wytłumaczę, jakby, że to właśnie jest miękkie podłoże i jest to zagrożenie dla dziecka. Druga rzecz to to, że niektóre leżaczki się kołyszą, to jest jeszcze kolejny czynnik, który oddziałuje na dziecko. No i jeszcze wszelkiego rodzaju wibracje, czy też ruch nadawany przez mechanizm z zewnątrz, tak? Czyli dyktowany przez elektronikę, czyli nie jest to ruch ani wibracja fizjologiczna, którą człowiek przekazuje dziecku, tylko jakiś mechanizm, tak? To są takie trzy obszary, które bym chętnie dotknęła przy leżaczkach, no bo one naprawdę, chyba to jest w ogóle najtrudniejszy sprzęt, do którego najtrudniej mi przekonać rodziców, żeby limitowali bardzo, ale jednocześnie widać największą zmianę, kiedy tak się dzieje, kiedy rodzice jednak stosują się do tego zalecenia, kiedy rozumieją, o co chodzi. No więc pierwsza rzecz to miękkie podłoże. Są takie leżaki, które wyglądają jak gondola i to wtedy gondola od wózka, tak? Ona tam może być bardziej podnoszona, mniej podnoszone oparcie. To już do tego nie będę też wnosiła. Z punktu widzenia fizjoterapeutycznego to też nie jest super, bo środek ciężkości się przenosi w kierunku miednicy i to nie służy dziecku, bo dziecko rodzi się ze środkiem ciężkości blisko obręczy barkowej i zbyt szybkie pionizowanie dziecka po prostu gwałtownie przenosi ten środek ciężkości w kierunku miednicy. To daje złudne wrażenie dziecku, że ma większą kontrolę nad kończynami górnymi i głową. Natomiast w momencie, jeżeli dziecko jest kładzione tak z głową wyżej, to potem, kiedy jest kładzione na podłodze i gwałtownie ten środek ciężkości znowu wraca w kierunku głowy i obręczy barkowej, to dziecko się czuje bezradne, zaczyna się prężyć i nie lubi leżenia.
Tylko potrzebuje być wtedy ciągle noszone, żeby głowa była tylko wyżej, nie? To jest samo to, że głowa jest wyżej, ale też no właśnie, jeśli nawet nie leży na twardym tym głową wyżej, tylko leży na takim zwykłym, tańszym czy droższym leżaku, nawet takie, które są polecane przez fizjoterapeutów, albo słyszałam, ale przecież on ma atest Instytutu Matki i Dziecka. No świetnie, że taki atest ma, to znaczy, że stworzony jest z materiałów, które nie szkodzą dziecku. Natomiast przypatrzmy się, co się dzieje z mechanizmem ruchu dziecka. Taki leżak stanowi gorset zewnętrzny dla aparatu ruchu, dla tułowia dla dziecka. I teraz w momencie, kiedy dziecko leży na tym leżaku, możemy obserwować niesamowitą aktywność kończyn. Takie dziecko ma w tym leżaku głowę utrzymaną prosto, bo ten leżak trochę modeluje ułożenie tułowia i głowy, także nawet jest mu trudno tą głowę skręcić, głowa jest układana przez leżak na wprost.
Często jeszcze te leżaczki mają takie poduszki, które tą głowę jeszcze dodatkowo układają, stabilizują jakby, nie?
Tak, tak. Czyli dziecko ma głowę w osi, natomiast samo nie umie podążać do tej osi i samo nie umie utrzymywać tej głowy, nie? Jakby to jest jakby narzucone z zewnątrz, czyli w takim gorsecie dziecko jest. No i znowu ma właśnie taki z zewnątrz ten gorset nałożony na tułów, który pozwala, daje stabilizację, na bazie której dziecko zaczyna się poruszać. Porusza rękoma, nogami. Tutaj mamy, jak mamy jeszcze element właśnie, że zaczyna się, że ten leżaczek się kołysze, no to dziecko potrafi kopać nogami, żeby wprowadzić w ruch ten leżaczek. Rodzice są przeszczęśliwi, że dziecko się rusza. No i znowu zachęcam rodziców, którzy mają dzieci, użytkują taki leżaczek często, to żeby zaobserwować, co się dzieje z takim dzieciaczkiem, kiedy go kładziemy na podłodze. I wtedy okazuje się, że dziecko całą tą aktywność, ten potencjał, tą potrzebę ruchu, nagle ona znika. Dziecko się bardzo często przykleja nogami i rękoma do podłoża i głową mocno napiera do tyłu, ponieważ zabrakło gorsetu mięśniowego. To znaczy ten gorset zewnętrzny pozbawiał możliwości budowania świadomości centrum ciała, czyli dziecko zdobywało świadomość kończyn, ruchu kończyn, ale na bazie nieznanej pracy w centrum, ponieważ ona była wyłączona, ten tył był po prostu ustabilizowany. W momencie, kiedy dziecko ma się położyć na podłodze, wszystko jedno czy na plecach, czy na brzuchu, to ono musi zaktywizować się posturalnie, czyli musi włączyć mięśnie centrum ciała, czyli mięśnie brzucha, mięśnie grzbietu, mięśnie klatki piersiowej i one powinny ustabilizować to centrum i przy tym napięciu w centrum ciała dopiero dziecko może ruszyć rękoma. No i niestety dzieci, które spędzają zbyt dużo czasu w leżakach, tego nie są w stanie zrobić.
Co więcej, trzeba pamiętać, że rozwój wzroku jest również bardzo silnie uzależniony od rozwoju kontroli głowy. Jeżeli dziecko leży za mało na podłodze, czyli w przestrzeni, w której ono samo musi tą głową podążać do osi, czyli uczy się pracy głową w centrum, kontroli tej głowy w centrum, jeżeli ma za mało tych doświadczeń, a ma dużo doświadczeń takich, że ta głowa jest w osi, ale tylko trzymana przez zewnętrzne mechanizmy, no to potem jest taki efekt, że dziecko jak chce czytać, to nie będzie czytało trzymając głowy w powietrzu, tylko będzie czytało trzymając głowę, tak, bo będzie potrzebowało tego stelaża zewnętrznego, albo będzie pisało w ten sposób, tak? Że to przekłada się potem na tak zwaną tą gotowość szkolną dziecka. No, oczywiście to się przekłada na kontrolę wzroku również w ruchu, więc często są trudności po prostu z koordynacją wzrokowo-ruchową w przestrzeni, tak, z jazdą na rowerze, z grą w piłkę, bo napięcie mięśni gałek ocznych, to praca do dali, do bliży jest bardzo silnie skoordynowana z napięciem mięśni szyi. Jeżeli nie mamy rozwiniętych mięśni posturalnych, czyli mięśni, które dają równowagę pomiędzy zginaczami a prostownikami, zarówno szyi, mięśni pleców, ale tutaj jeśli chodzi o wzrok, to są właśnie mięśnie szyi. Jeśli nie ma w tym równowagi, jeśli dziecko przeważający czas spędza z taką głową odgiętą, no to nie ma możliwości, żeby funkcje wzrokowe się rozwijały, tak? To potem dziecko po prostu jest chętne do ruchu, natomiast ten ruch będzie bezcelowy, mało precyzyjny, a do ruchu będzie chętny dlatego, że nie rozwinie zdolności fiksacji i jeszcze jest taka bardzo duża rozpraszalność, czyli jeśli dziecko nie rozwinie kontroli głowy, to nie rozwinie patrzenia w osi i będzie cały czas pobudzany widzeniem peryferyjnym, czyli jak ktoś coś tutaj przejdzie koło mnie, a ja mam słabą kontrolę głowy, to automatycznie będę rzucała okiem, co tutaj się zadziało, a ponieważ jest słaba kontrola głowy, to nie będę skręcać głowy, tylko całe ciało będę przekręcać, więc to dziecko po prostu automatycznie samo, całe się porusza, chcąc tylko zobaczyć, nie może rzucić wzrokiem, bo nie umie wyizolować ruchu gałek ocznych, właśnie dlatego, że jest słaba to napięcie posturalne. I niestety to jest powikłanie leżaczkowe. I teraz bardzo często...
Aga, ja ci tylko jedną sekundę przerwę, bo ja jedną rzecz chcę bardzo podkreślić z tego, co ty powiedziałaś.
No, tak?
Bardzo często rodzice szukają tych wad tych sprzętów w tym krótkim okresie czasu, czyli na przykład w danym momencie, teraz używamy leżaczka i teraz nic się nie dzieje, za miesiąc, dwa, pół roku nic się nie dzieje. Ty podkreśliłaś jedną ogromnie ważną rzecz, że efektów tego będziemy szukać w szkole, będziemy szukać, kiedy
Również.
nasze dziecko będzie w przedszkolu, będzie już znacznie starsze i nie będziemy łączyć tego wtedy, my jako rodzice, bo my tego nie znamy, nie będziemy tego łączyć wtedy z tą sytuacją, która miała miejsce, kiedy nasz maluch miał 2, 3, 5 miesięcy.
Mhm.
I ja będę mówić prostą rzecz, słuchajcie, ja jestem, Aga doskonale wie, bo Aga mnie zna, ja jestem dzieckiem typowym, dzieckiem niskonapięciowym i te rzeczy, o których Agnieszka mówi, ja to znam z autopsji, z mojego ciała. Ja nie byłam nigdy rehabilitowana przez nikogo, bo kiedy ja lat temu byłam mała, nikt nie diagnozował dzieci niskonapięciowych i nikt nie starał się w jakikolwiek sposób z tym temu przeciwdziałać. Ja dziś w moim dorosłym życiu widzę tego konkretne efekty, konkretne sytuacje. Nawet Aga wie, jak ja na przykład inaczej siedzę na podłodze, bo ja po prostu mam jak gdyby efekty wtórne tej niepoprawnej pielęgnacji, tych sytuacji, które z mojego dzieciństwa rzutują później na mój okres dorastania i na to, jak ja się zachowuję, jak w tej chwili zachowują się moje dzieci, bo ja też jako mama nie miałam tej świadomości i też nie zwracałam na to uwagi i widzę teraz to po moich dzieciach, kiedy Gabi ma 6-7 lat.
Znaczy, na całe szczęście mamy większą teraz świadomość, prawda? Więc jakby bardzo się cieszę, że możemy teraz rozmawiać i dzielić się tą wiedzą właśnie no, z każdym rodzicem, bo to jest, myślę, że bardzo logiczne i że każdy rodzic naprawdę zachęcam po prostu do obserwowania własnego dziecka, jak się zachowuje w leżaku, a jak na podłodze, na twardym podłożu. Tutaj Ewa zwraca uwagę, że w leżaczkach dzieci bardzo często nie utrzymują symetrii, że skręcają się, tak, takie wyginają się w literkę C. Tak, jest to właśnie cecha miękkiego podłoża, że jak dziecko nie pracuje mięśniami posturalnymi, no to nie może rozwinąć symetrii, ani właśnie nie ma tego napięcia posturalnego, czyli równoważnego, tak? To napięcie posturalne, jeśli mówię, to mam na myśli mięśnie, które okalają cały tułów, czyli mam równo napięte wszystkie mięśnie w tułowiu i dzięki temu utrzymuję je w symetrii, nie? Zarówno tułów czy głowę. Bo postura, no to jest po prostu właśnie utrzymanie sylwetki w optymalnych warunkach. Rzeczywiście tutaj kluczem, słowem kluczowym jest czas spędzany w leżaczkach. I teraz Zupełnie inne będą normy dla dzieci niskonapięciowych, tak jak powiedziałaś, którym w ogóle bym nie zaleciła leżaczka. Po prostu dzieci z niskim napięciem, każda minuta, która będzie tam spędzona, będzie minutą, kiedy dziecko nie doświadczało swojego ciała, czyli minutą, kiedy dziecko nie ma dostarczanych informacji o swoim ciele. Z każdą taką minutą, kiedy dostaje informację, to budzi swoje kompetencje, kształtuje swoje kompetencje, wiedzę o sobie, kim jestem, swoją koordynację ciała. Natomiast z każdą minutą, kiedy nie dostaje tych informacji, to coraz mniej wie o sobie i będzie musiało więcej pracy włożyć w rozwój samoregulacji i samoświadomości. O tak. No to jest kawał roboty. Bardzo często rodzice mówią, że leżaczek wcale nie jest miękki, że oni mają taki twardy leżaczek, tam kosztował 500-700 zł i jest na pewno sztywny. No więc spróbujcie, naprawdę zaobserwujcie po prostu swoje dziecko, co ono robi w tym leżaku, a co robi po położeniu na plecach i to będzie dla Was kluczem. I teraz jeżeli mamy niskonapięciowe dziecko w ogóle, natomiast jeżeli mamy dziecko z prawidłowym napięciem mięśniowym, to myślę, że 20 minut jednorazowo to jest bardzo dużo, tak? To 20 minut wynika z okresu adaptacyjnego. Mamy coś takiego jak mechanizmy adaptacyjne, czyli jeżeli działa na nas nowy bodziec, to nasz organizm się po prostu z niego wsłuchuje, zastanawia się, jak na niego odpowiedzieć, czyli jesteśmy reaktywni na dany bodziec działający na nas. No i po 20 minutach przestajemy go słuchać, jeżeli on się nie zmienia. Bo trochę to jest tak, jakbyśmy na przykład poszli na wykład i ktoś by do nas mówił w ten sposób przez 20 minut, no to gwarantuję, że po 20 minutach nikt nie byłby w stanie po prostu się skupić na tym, bo nasz właśnie mechanizm adaptacyjny by uznał, że dobra, to już słyszałem, nic nowego się tutaj nie zadzieje. I dokładnie to samo się dzieje z leżaczkiem u dziecka, czyli jeśli po 20 minutach dziecko zostanie tam, to po prostu jeszcze bardziej to napięcie opadnie i przestanie organizować swoje ciało, tak? Czyli podda się biernie tej stymulacji, którą ten leżaczek mu funduje. I oczywiście znam dzieci, które korzystały z leżaczka i rozwijają się bardzo prawidłowo, ale niestety znam również bardzo dużo dzieci. Myślę, że większość moich pacjentów to są dzieci, które Po zabraniu leżaczka w ciągu 2-3 tygodni były w stanie nadrobić zaległości, które im się nazbierały, tak? Mówię o pacjentach między 4. a 7. miesiącem. Większość pacjentów, którzy w tym okresie, przedziale czasu trafiają do mnie, to są pacjenci leżaczkowi i gdyby nie leżaczki, to bym miała mniej roboty po prostu, zwyczajnie. <laughs>
Ja się śmieję, że czasami działamy przeciwko sobie, nie? Bo to w końcu nasz pieniądz, natomiast no, jakby nie patrzeć jednak w trosce o te maluchy, w trosce o te dzieciaki, nie?
No ale prawda jest taka, że dzieci się tam uspokajają, tak? Pytanie, dlaczego się uspokajają? Bo widzą więcej, widzą to, na co nie zasłużyły, w sensie takim nie zapracowały, tak? Czyli bo głowa jest wyżej i bez wysiłku patrzę, bo głowę mi trzyma leżaczek, ja nie muszę jej trzymać, dźwigać, nie muszę wypychać się na brzuchu wysoko, żeby zobaczyć coś więcej, no bo jakby dziecko leżało na plecach, to widziałoby sufit, prawda? A jakby leżało na brzuchu, by chciało zobaczyć więcej, to by musiało pracować przeciwko sile grawitacji. No w leżaczku nic się takiego nie dzieje, jest wiernym oglądaczem dziecko, no to jak tu narzekać, tak? Na dodatek nie muszę kontrolować swojego ciała, no jak się kładziemy do fotela, to nie po to, żeby pracować mięśniami, prawda? A zwłaszcza mięśniami brzucha. I dokładnie ten potencjał zabieramy dziecku, a trzeba wiedzieć, że rozwój dziecka, owszem, jest gwarantowany stopniowym dojrzewaniem układu nerwowego, ale również aktywnością, którą dziecko zdobywa. Czyli jeśli dziecku nie udostępnimy możliwości zdobywania tej aktywności fizycznej, odpowiedniej ilości i różnorodności, to niestety dziecko nie rozwinie swojego potencjału, nie? A leżaczek właśnie ten potencjał może ograniczać i to mocno. A jak rodzice mówią, no ale bez przesady, nie ma takich ludzi, co by cały dzień trzymali dziecko w leżaczku, no więc znam takich. Bo to jest tak, że się nie trzyma cały dzień w leżaczku przez pierwsze 2 tygodnie, a potem się okazuje, że dziecko we wszystkim innym płacze, że nie da się go odłożyć ani na plecy, ani na brzuch, ani na rękach nie chce, zwłaszcza w tych kołyszących się leżakach, kiedy dziecko po prostu dostymulowuje się biernie ten zmysł przedsionkowy, trochę uzależniając się od ruchu, który nic nie wnosi. Niczego dziecka nie uczy, absolutnie. Co więcej, uczy, że można się wprawić w ruch, który będzie dawał przyjemność, ale ten ruch bezcelowy jest przyjemność dla taką zmysłową, bo my potrzebujemy ruchu, endorfiny się nam wytwarzają w ruchu, nie? Ale to nie jest potrzebne dla dziecka, żeby w celu eksploracji, poznawania świata, nie? To jest takie bardzo czyste, proste doznawanie sensoryczne i ono prowadzi do tego, że dzieci się potrafią wyłączać, po prostu przestają słuchać, przestają patrzeć, że tak bardzo się skupiają na tej prostej stymulacji sensorycznej. Więc po prostu zachęcam do używania z głową i jeśli będziecie widzieli jako rodzice przejawy takie, że dziecko chce już być tylko w tym leżaku, to naprawdę zachęcam, żeby ten leżak po prostu wyrzucić i postarać się być przez kilka dni, nawet właśnie na rękach tańczyć, kołysać, dostarczyć tego ruchu, ale fizjologicznego na rękach rodzica. No i jeszcze jeden temat został nam z leżaczków, czyli te wibracje i mechanizmy narzucone z zewnątrz, ale to już bardzo krótko, że nasz zmysł równowagi rozwija się przez aktywności, nie tylko aktywności własne, ale również aktywności na rękach rodzica. I to, co jest, to, co różni ręce rodzica i nogi rodzica, tańczące na przykład, kołyszące się, no to od takich mechanizmów, że leżaki się poruszają po jakiejś trajektorii, no to jest właśnie ta duża zmienność, tak? Że nawet jakbyśmy bardzo chcieli w ten sam sposób się kołysać z dzieckiem, kołysać je na nogach swoich, to każdy nasz ruch, pomimo naszych bardzo dużych chęci, żeby on był taki sam, on będzie za każdym razem trochę inny. Poza tym on jest skoordynowany z naszym oddychaniem, z napięciem mięśniowym, że jakby dziecko się jest w relacji w tym ruchu, natomiast nie jest wyizolowane od tego, nie? I to jest bardzo ważne. Wszystkie proste doznania sensoryczne powodują, że dziecko nie rozwija się tak społecznie, jakby mogło, czyli potencjał rozwoju społecznego jest zależny, rozwój jego jest zależny od tego, od interakcji z drugim człowiekiem, po prostu. Tam, gdzie można, to rozwijamy dziecko w relacji, a nie przez sprzęt.
Ja myślę, że temat, tak jak mówiłyśmy, temat leżaczków to też mógłby być temat rzeka.